Cynamonowe placuszki jaglane jest to pomysł na sycące, weekendowe śniadanie czy przekąskę. W zależności od apetytu i preferencji możesz je wykonać w wersji całkiem fit lub w lekkim ustępstwem, czyli karmelizowanymi jabłkami. Przepis na cynamonowe placuszki jaglane plus karmelizowane jabłka. Składniki: jeden saszetka kaszy jaglanej, sto gramów, dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka, jeden łyżka cukru, jeden jajko, jeden slash dwa łyżeczki cynamonu, dwa łyżki mąki, karmelizowane jabłka, dwukropek dwa łyżki cukru, jeden łyżeczka masła, jeden jabłko. Kopiuj cynamonowe placuszki jaglane plus karmelizowane jabłka. Przepis krok po kroku. Krok jeden. Kaszę jaglaną ugotować w mleku. Dodać cukier i co chwilę mieszać. Pilnować, kiedy kasza jaglana napęcznieje i całkiem wsiąknie mleko. Krok dwa. Do przestudzonej kaszy dodajemy jajko, cynamon, mąkę, blendujemy. Krok trzy. Na rozgrzaną patelnię nalewamy łyżeczkę oleju. Za pomocą łyżki nakładamy ciasto. Smażymy placuszki z obu stron. Dodatkowo można przygotować karmelizowane jabłka. Na rozgrzanej, suchej patelni, bez żadnego oleju, wsypujemy cukier, czekamy aż zacznie się rozpuszczać. Gdy zacznie się robić brązowy, to dodajemy masło i lekko mieszamy do ich połączenia. Dodajemy szybko pokrojone jabłka, mieszamy łopatką. Smacznego!